Pięćdziesięciotrzyletni mężczyzna wsiadł za kierownicę, mimo iż miał w organizmie ponad pół promila alkoholu. Z policyjnych statystyk wynika, że w tym stanie kierowca ma zaburzoną koordynację ruchową, jest nadpobudliwy, ma słabą ocenę odległości oraz sytuacji, a także obniża mu się samokontrola i koncentracja. Nie było to jednak jedyne zagrożenie dla pasażerów autobusu.
Dodatkowo w trakcie sprawdzenia stanu technicznego autobusu okazało się, że pojazd ma nieszczelny układ hamulcowy. Kierowca został natychmiast zatrzymany przez policjantów. Odebrano mu uprawnienia do kierowania pojazdami oraz dowód rejestracyjny.
Dalsza jazda kierowcy została natychmiast przerwana przez funkcjonariuszy. Zatrzymano mu prawo jazdy oraz dowód rejestracyjny.
Za jazdę w stanie trzeźwości zatrzymanemu pięćdziesięciotrzylatkowi grozi kara pozbawienia wolności do lat dwóch.
Niesprawny autobus został przekazany przedstawicielowi firmy transportowej.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.
R T B S oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie w w w kropka r t b s myślnik lubin kropka p l lub pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć siedemset czterdzieści sześć trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć. Sprawdź naszą ofertę.